Witajcie, foldermaniacy. W końcu i do mnie zawitało Loco. Zaczynamy. Kiedy ten chiński producent spod znaku skamieniałej ryby po raz pierwszy pochwalił się zdjęciami swojego nowego noża, w internecie zrobił się spory ruch i nóż wzbudził spore zainteresowanie. Ma dość klasyczne kształty i dość ładne proporcje, w dodatku nienachalną estetykę. No, nic dziwnego, że kiedy pojawił się w końcu w sklepach, z marszu stał się hitem sprzedażowym, a mm, no, sporą zasługę ma tutaj też jego cena, ale do wszystkiego dojdziemy za chwilę. Na początek numerki jak zawsze. Długość całkowita tego noża to dwieście dziewiętnaście milimetrów. Głownia ma dziewięćdziesiąt cztery milimetry długości, trzy i pół milimetra grubości, a cała konstrukcja waży sto pięćdziesiąt gramów. Ładna i dość klasycznie wyglądająca głownia typu drop point z pełnym płaskim szlifem i pionowym satynowaniem w przypadku akurat tego noża, bo mamy też inne opcje, jeżeli chodzi o wykończenie głowni, co pokażę Wam teraz. No, została wykonana ze stali narzędziowej D dwa. Jak zapewne zauważyliście, nie mamy tu zbyt wielu oznaczeń. Właściwie ograniczono się tylko do oznaczenia modelu, czyli B zero dwa i stali D dwa. Tu przy piwocie niewielkich rozmiarów e, oznaczenia i to właściwie tyle. Oczywiście logo producenta na piwocie, do czego też Petrified Fish e, nas przyzwyczaił. Nóż jest fliperem. Mały, ażurowy fliperek wystający nam delikatnie z rękojeści z dodatkowym jimpingiem, który poprawia trakcję przy otwieraniu tego noża. Co prawda spotkałem się z opiniami, że ten jimping jest zbyt mało agresywny, że powinien sięgać wyżej. No ja mam zgoła inne zdanie na ten temat, dlatego że no mnie się nie udało tego noża nie otworzyć właściwie, w związku z czym no, chyba nie jest potrzebne nic innego, chociaż wiadomo, każdy ma trochę inne palce, trochę inne preferencje, w związku z czym no, no co kto tam uważa. Ja akurat nie mam absolutnie zastrzeżeń do tego, jak ten flipper pracuje, czy jak on, jaką on trakcję nam zapewnia w momencie otwierania. Głównie pracuje na łożyskach ceramicznych, kulkowych łożyskach ceramicznych, w związku z czym mechanika jest naprawdę bardzo płynna, no a głownia opada pod własnym ciężarem. Jest dość długa i dość ciężka, w związku z czym można się tego było spodziewać.
E, mamy tutaj też na grzbiecie jimping. Ten jest bardziej agresywny niż ten na fliperze. W dodatku flipper tworzy nam tutaj swego rodzaju gardkę czy jelec w momencie chwytu. Co ciekawe, jest tak wyprofilowany, że właściwie jakby zahacza nam o palec wskazujący, poprawiając jeszcze ten komfort czy bezpieczeństwo związane z ewentualnym ześliźnięciem nam się dłoni na krawędź tnącą. Naprawdę czuć, że porządnie będzie nam ten palec trzymał. Dodatkowo e, widać tutaj na rękojeści od strony bez blokady e, delikatne podcięcie pod palce, które dodatkowo ułatwia zwalnianie samego liner locka, bo nóż jest e, nożem typu liner lock. Sam listek blokady jest gruby, naprawdę porządny e, i sprawia wrażenie e, takiej blokady, która szybko się nie podda. Ergonomia. Nóż jest sporych rozmiarów folderem E D C i ergonomicznie naprawdę niewiele można mu zarzucić. Jimping we właściwym miejscu, w dodatku czuć, że zapewnia tą trakcję dla palca. To podcięcie pod palec wskazujący, które tutaj, w które tutaj nam właśnie on trafia, sprawia przyjemne wrażenie. Nie czuć pod palcem listka blokady, co czasami się zdarza w niektórych nożach. Nie czujemy. Delikatnie czuć za to klips, natomiast nie jest to coś, co wpływałoby jakoś znacząco na wygodę przy eksploatacji tego noża. Jeżeli chodzi o rękojeść, to mamy tutaj G dziesięć na stalowych linersach. Co ciekawe, zawsze czarnych, niezależnie od wersji, jaką wybierzecie, zarówno jeżeli chodzi o kolor okładek, jak i głowni, bo oczywiście można ten nóż mieć w takiej satynie z zielenią, ale ta zieleń może być też w takim czarnym, w czarnej kolorystyce, a jest to dokładnie Dark Stonewash, jak określa to producent. Nóż może być też w całości czarny, może być też szary i mieć czarną głownię, a jak ktoś lubi szarość i srebro, to jest też satynowa głownia z szarą rękojeścią. No więc tyle tych noży do mnie trafiło. Ja nie wiem, czy to będzie teraz fajnie wyglądać, więc może pozbądźmy się nich, ich z kadru. Zostańmy przy jednym. Może tym razem Tym zielonym z czarną głownią. A na czym myśmy skończyli? Na linersach, tak? Linersy są odchudzane. Odchudzane po obu stronach, zarówno po tej stronie bez e, klipsa i blokady, jak i po tej stronie z blokadą. A klips to klips typu deep carry, stalowy i klips, którego nie przełożycie na drugą stronę. W związku z czym jest on tylko w pozycji tip up dla osób praworęcznych. Mniej więcej tyle noża wystawać będzie z kieszeni. Całość uzupełnia backspacer wykonany z G dziesięć, zawsze w kolorze czarnym. I jest on tak wykonany, że wypełnia nam tylko linersy, pomija okładki, w związku z czym tworzy nam się tu spora szlufka na parakord, ogonek, linkę, jakiś koralik. Nóż naprawdę bardzo ładny. Nie sądzę, by te zabiegi w postaci mm, tych frezów były tu potrzebne. Pewnie producent chciał urozmaicić trochę e, rękojeść tego noża, natomiast właśnie ta klasyczna, prosta linia e, to jest to, co podejrzewam ludziom najbardziej podoba się w tym nożu. Samo, samo G dziesięć jest teksturowane, w związku z czym słychać, zapewnia całkiem przyjemną trakcję, a rękojeść jest dość, dość neutralna w chwycie, w związku z czym każdy znajdzie tu gdzieś miejsce dla swojej dłoni, niezależnie od tego, czy jest duża, czy mała. Nóż, tak jak wspomniałem, ma dwadzieścia dwa centymetry i głownię dziewięćdziesięcioczteromilimetrową, w związku z czym spełni się w większości zadań dnia codziennego. Na pewno dość dobrze będzie sobie radził z żywnością, bo na to wskazuje kształt, rozmiar i szlif tej głowni. Co sprawiło, że stał się hiciorem? No, na pewno duże znaczenie ma cena, bo możecie mi wierzyć lub nie, ale z rabatem grupowym ten nóż kosztuje poniżej stu osiemdziesięciu złotych. Użytkownicy facebookowej grupy Foldermania wiedzą, gdzie kodu rabatowego szukać, w związku z czym kto jest zainteresowany, zapraszam, a link do noża w opisie filmu. Tyle na temat Petrified Fish P F B zero dwa Loco i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.